Witam serdecznie, z tej strony Zaiber. Dzisiaj pokażę, skąd zdobyć i jak rozwiązać zagadkę zaszyfrowanego pudełka z 10 aktu. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy on do końca się liczy, ale prawdopodobnie tak. Do oczywiście trofki. No dobra, kwestia jest trochę skomplikowana, ponieważ wydaje mi się, żeby móc je odblokować, to musimy trochę pociągnąć wątek Aldora i Eugene, ponieważ one są bardzo mocno powiązane. No ale dobra, technika małych kroków. Teleportujemy się do 10 aktu, dokładnie pole bitwy relikwii. To jest po pokonaniu królików, czyli to jest to drugie starcie, kiedy już permanentnie ich pokonujemy. Dlaczego Aldor jest tym, Aldor, Aldior, czy jak on tam ma? Ogólnie ten z maską łowca, z maską owczarka niemieckiego. Dlaczego jest ważny? Ponieważ w tym momencie, kiedy pokonamy króliki, pójdziemy tutaj. Idziemy sobie na górę. On będzie tutaj przy tej skrzyni stał. W momencie dialogu już będzie kwestia, że będziemy mogli go zaatakować. I to prawdopodobnie jest jedyny sposób, na chwilę obecną mi znany, jedyny sposób, żeby dostać zaszyfrowane pudełko. On nie będzie stawiał oporu, tak naprawdę raz go hukniemy, już będzie po nim. W tym momencie otrzymamy z niego zaszyfrowane pudełko. W tym przypadku nie będzie jako takiej zagadki, co jest dosyć ciekawe. Dobra, to hotel. Idziemy oczywiście do hotelu, żeby móc rozszyfrować. Jak się okazuje, dowiadujemy się też o przyszłości, jak wygląda, o przeszłości jego, kim tak naprawdę jest. W momencie, kiedy już mamy tą skrzynkę, idziemy oczywiście standardowo, przekazujemy ją, on nam rozszyfrowuje i w tym momencie dostajemy, nie wiem, czy ja to będę miał jeszcze w ekwipunku. Nie, nie ma. Dostajemy zwój, na którym pokazuje, że tak naprawdę ten prawdziwy łowca jest bratem Eugene. W tym momencie rozmawiamy z Eugene, ona musi przemyśleć, pyta się, kim jest. Wtedy wybieramy opcję, że to jest jej brat. Jest to prawa opcja bodajże, jak się nie mylę. Ona potrzebuje trochę czasu. Oczywiście standardowo resetujemy. Wracamy do niej, rozmawiamy ponownie. Ona nam dziękuje. W tym momencie zaliczamy trofkę Eugene, jej historię, że poznamy całą jej historię, poznaliśmy całą jej historię.
You're here.
Plus dodatkowo daje nam jedną z płyt. I to by było na tyle tak naprawdę. W tym przypadku nie musimy szukać żadnego miejsca, więc też dosyć ciekawa sprawa, nie było żadnego zdjęcia. Czy do trofki się liczy? Nie wiem, szczerze mówiąc, ale jak to się mówi, i tak warto, żeby sobie odblokować wątek historii Eugene. Dobra, to by było na tyle, pozdrawiam, trzymajcie się.